Mini-helikopter NASA znany pod nazwą Ingenuity przetrwał samotnie pierwszą noc na lodowatej powierzchni czerwonej planety. Zdaniem przedstawicieli NASA jest to prawdziwy kamień milowy dla całej misji, a zarazem dobry wstęp do nadchodzących testów lotu na powierzchni Marsa. Ingenuity musiał polegać na własnej baterii zasilanej energią słoneczną, aby uruchomić niezbędny grzejnik i chronić swoje komponenty przed zamarznięciem lub też pęknięciem. Temperatury na powierzchni Marsa mogą spaść nawet do minus dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza, a więc wyzwanie było dość poważne. Nawet agencja NASA nie była pewna co do zachowania podzespołów maszyny. Zgodnie z wypowiedzią specjalistów z NASA, teraz mamy potwierdzenie, że Ingenuity posiada odpowiednią izolację, właściwe grzejniki i wystarczającą ilość energii w akumulatorze, aby przetrwać marsjańską noc, co jest wielką wygraną dla zespołu. Cieszymy się, że możemy nadal przygotowywać Ingenuity do pierwszego lotu próbnego. W najbliższych dniach Ingenuity przejdzie testy łopat wirnika i silników. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pierwszą próbę lotu podejmie w okolicach jedenastego kwietnia. Będzie to pierwszy ziemski pojazd powietrzny, który podejmie próbę kontrolowanego lotu na innej planecie. Nie jest to zresztą przypadkowa data, ponieważ zbiegnie się ona z sześćdziesiątą rocznicą pierwszego lotu kosmicznego dokonanego przez radzieckiego kosmonautę Jurija Gagarina dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku oraz z czterdziestą rocznicą wystrzelenia pierwszego promu kosmicznego należącego do Stanów Zjednoczonych, co również miało miejsce dwunastego kwietnia, z tym że tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Ingenuity podejmie wtedy próbę latania w atmosferze, która stanowi zaledwie jeden procent gęstości tej, którą mamy na Ziemi. Znacznie utrudni to osiągnięcie siły nośnej odpowiedniej do wzniesienia się w powietrze, lecz sam lot będzie wspomagany słabszą grawitacją Marsa, która wynosi zaledwie jedną trzecią ziemskiej. Pierwszy lot będzie obejmował wzniesienie się z prędkością około jednego metra na sekundę na wysokość trzech metrów oraz zawiśnięcie tam przez około trzydzieści sekund. Wówczas pojazd ponownie opadnie na powierzchnię Marsa, a specjaliści przygotują się do kolejnych testów.